Dziś pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku spotykamy się pod Szczecinem. Proszę powiedzieć, dlaczego chcecie nagłośnić swój koszmar?
Przede wszystkim sprawa dotyczy nastoletniej dziewczyny, w której i środowiska nastolatków, bo wiemy, że więcej jest takich osób pokrzywdzonych, być może zaangażowanych w jakąś grupę, podejrzewamy satanistyczną lub inną, na pewno grupę jakąś zorganizowaną, która werbuje nastolatków. W przeciągu dwóch miesięcy doprowadziła akurat z naszej rodziny nastolatkę do prób samobójczych.
Ile lat ma ta nastolatka?
piętnaście.
Gdzie w tej chwili przebywa ta dziewczyna?
Teraz jest w ośrodku leczniczym specjalistycznym, gdzie zajmują się nią po próbie samobójczej.
Ten pierwszy kontakt z grupą nastąpił w jaki sposób?
Planując wyprowadzkę do innej miejscowości, zapoznała chłopaka, Kubę, przez internet, prawdopodobnie na grupie gdzieś w internecie takiej, że szukała znajomych. Tyle wiem.
Kim jest Kuba?
Kuba tak naprawdę jest Ewą. Podszywał się w sieci, yy, przedstawiał się jako chłopak. Yy, akurat yy, tutaj doszło do pewnego yy, zauroczenia. Miał to być Kuba, chłopak dla tej dziewczyny z naszej rodziny.
Czyli dziewczyna, ta piętnastolatka, krótko mówiąc, zakochała się, jak się okazało, nie w chłopaku, tylko w oszustce kobiecie.
Tak, zakochała się w sieci. Tak. Po jakimś czasie okazało się, że Kuba nie jest chłopakiem, tylko jest Ewą.
Kto to ustalił? Czy to wy doszłyście do tego wniosku, czy to sama ta piętnastolatka?
Sama, sama ta piętnastolatka.
W jaki sposób zareagowała na to?
Podejrzewam, że było dla niej to strasznym szokiem i pewnym rodzajem takiego, e, takiej niemożności wyjścia z sytuacji. E, ona miała już e, mieszane uczucia, myślała, że to będzie chłopak, okazał się dziewczyną. Nie wiem, co się tam zadziało, w jaki sposób, ale po prostu została tak otumaniona, No, że, że w tym momencie nie widzi świata poza tym Kubo Ewą.
Czy na tym profilu internetowym mm, również w ten sposób werbowane są inne nastolatki?
No ja nie mogę tego potwierdzić, ale to są tylko przypuszczenia i podejrzenia, że raczej tak. Tym bardziej, że screeny z telefonu świadczą o tym, że w tej grupie na pewno uczestniczy zdecydowana większa jakaś liczba nastolatków.
Czy macie screeny? Co jest na tych screenach?
Mamy. Są na przykład zdjęcia, gdzie tak zwany Kubo Ewa maluje się w sieci, robi makijaże ciemnymi kolorami. Są to makijaże nienaturalne, jakieś wyimaginowane, twarz cała pomazana, na przykład usta od ucha do ucha pomalowane na czarno, na grubo. Do tego są kreski, jakby miał zaszytą twarz, makijaże oczu, brwi, tego typu. Są screeny w telefonie porobione, gdzie na przykład uczestniczą inne osoby i patrzą na to. Jest w pewnym screenie jest odkryta kamerka, gdzie inna dziewczyna tak samo się stylizuje.
Czyli robi sobie tego typu makijaże, tak?
Tak.
Czy są tam zachęty do y, samookaleczeń?
Do samookaleczeń nie, ale w wiadomościach na Messengerze są wiadomości tego typu, że idę wziąć leki, tylko weź, pisze ten Kubo Ewa, weź dawkę. Za chwilę wzięłaś, odpisuję wzięłam.
A co to są za leki?
Nie wiemy.
Czy to możliwe, że ten Kubo Ewa rekomenduje jakieś medykamenty?
To już ty powiedz.
E, Sądzę, że tego Kubo Ewy mama, wiem, że zażywa środki jakieś psychotropowe i moim zdaniem po prostu podbiera te leki. Tyle też wiem, więcej nie wiem.
Ale jest możliwe, że przesyła mm, tym dziewczynom, które poznaje w internecie, leki?
Nie wiem.
Chociaż wrażenie można odnieść takie, że tak.
Czy miałyście kontakt z matką tej Kubo Ewy?
Y, Tak, miałyśmy.
Czego się dowiedziałyście od niej?
Ja miałam kontakt. Y, Dowiedziałam się, mama Kubo Ewy napisała mi es em es a, że ta dziewczyna y, chce się zabić, ta nastolatka napisała do Kubo Ewy, że chce się zabić.
Czyli mm, czy w jakikolwiek sposób pytaliście tą matkę, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ta Kubo Ewa jest taka i, i dlaczego nikt nie powstrzymuje jej działań?
Y, Tak pytaliśmy, to powiedziała, że ta Kubo-Ewa szuka swojej tożsamości, że miała z nią wcześniej bardzo duże problemy, że reagowała na wszystko złością, agresją, tylko że jej mama nie chce jej denerwować. Chodziły również do psychologów, też do seksuologa chodziła, ale to nie dawało żadnych rezultatów, a mama nie chce tego dziecka denerwować, także jakby nic z tym dalej nie robi.
Czy to prawda, że Kubo-Ewa zapowiedziała, że zabije matkę?
Tak, napisała taką wiadomość, że zabije własną matkę.
A jak zareagowała matka Kubo-Ewy? No to może pani odczytać dokładnie, bo tam jest cytat.
Tak. Mhm. Już. Na, jej mama napisała, że Kubo-Ewa straciła u mnie wszystko, kochałam ją jak kochałam ją, jak mogła napisać, że mnie zapierdoli, zajebie. I teraz beczy, że to w złości, że nie chciała.
Czy to prawda, że ta biedna mama, można powiedzieć, żeby nie doprowadzić do jakiegoś wzrostu agresji Kubo-Ewy, musiała kupić węża?
Tak, rozmawiałam z mamą tej Kubo-Ewy. Powiedziała mi, że ona chciała węża. Jej mamy akurat, jej mamie ciężko było wydać tyle pieniędzy na to, bo z terrarium, wąż, terrarium, lampy, wszystko kosztowało około tysiąca złotych, ale żeby jej dziecko było spokojne i żeby jej nie wyprowadzić z równowagi, żeby się nie denerwowała, jakoś zorganizowała te pieniądze i kupiła tego węża.
I pytanie, czy w takim razie, jeżeli matka sobie zdaje sprawę, że jest problem, czy osobowościowy, czy seksuologiczny, czy nie szuka rzeczywiście skutecznej pomocy, bo przecież przy takiej obojętności szerzy się zagrożenie dla innych dzieci.
No, moim zdaniem już nie szuka. Ja sądzę, że mama tej Kubo-Ewy, ona się jej po prostu boi w ten sposób.
Być może też straszy, że się zabije, czy to nie wiadomo co.
Czy policja wie o tym?
Dane zostały udostępnione, tak.
Dane zostały udostępnione, tak.
Ale czy wie, że były te groźby zabicia?
Nie wiem.
Nie wiem, czy to, czy to wie.
Zapytamy o to komendanta mm, policji w Stargardzie. Proszę powiedzieć, jak długo trwało to zauroczenie, które w tym momencie kończy się pobytem w ośrodku leczniczym dla tej piętnastolatki?
Y O, około dwóch miesięcy, tak.
Około dwóch miesięcy.
Dwa i pół miesiąca.
Czyli to było tak intensywne, że y, psychika tej dziewczyny nie wytrzymała i musiała trafić do ośrodka.
Tak. Tak. Podejrzewam, że zadziało się coś więcej. E, nie wiem, być może dochodziło do jakichś zbliżeń, kontaktów cielesnych, nie wiem. Miały kontakt taki, że przebywały ze sobą.
Nie wiemy dokładnie, co się tam działo, ale na pewno wpływ jest bardzo e, intensywny i, i wyraźny, co widać w zachowaniu, w wyglądzie, e, w postępowaniu. Po prostu cały świat przestaje istnieć, liczy się tylko ten tak zwany Kubo Ewa. Nikt więcej. Ani rodzina, ani rodzeństwo, nikt inny.
Czy wiemy, jak dokładnie podpisuje się ten, ten człowiek, ta, ta kobieta?
Na portalu, na Instagramie, na Facebooku, na Messengerze jest kilka kont, różne niki. Mamy screeny z telefonu.
Możecie podać jakieś przykłady?
Ja tak z głowy dokładnie nie podam.
Chodzi o to, żeby przestrzec innych rodziców.
Tak, na Facebooku konto.
Na Facebooku konto jest Kuba
Mhm.
z tego tylko powodu, żeby jego mama się nie dowiedziała o tym, jak y, on ma konto też takie normalne, jako Ewa, żeby wszystko mama wiedziała, że jest niby okej.
A Ewa jak ma na nazwisko na tym koncie?
Okay. Też.
Rozumiem. Czyli nazwisko.
I jest jeszcze jedno, Kuba.
<clears throat> Proszę powiedzieć, um, czy y, zawiadomiliście organa ścigania o tym, co się dzieje w, z tą nastolatką i jaki jest wpływ tego Kubo Ewy?
Y, tak, y, policja została zawiadomiona, ale tak, zaraz po próbie samobójczej, ale nic w tym kierunku dalej się nie dzieje.
Zaraz po próbie samobójczej.
Gdzie ta próba mia- miała miejsce?
W domu ubrała, ta dziewczyna ubrała się na, na czarno, zamknęła się w łazience, puściła wodę do wanny, weszła tam w ciuchach i nie chciała otworzyć drzwi od łazienki. Te drzwi otworzyłam ja z zewnątrz. Siedziała w wannie z wodą w ciuchach i chciała sobie podciąć żyły. Do tej pory twierdzi, że żałuje, że tego nie zrobiła, że jej się to nie udało po prostu i że weszłam, otworzyłam te drzwi.
I co wtedy pani zrobiła?
Zabrałam jej nóż i kazałam jej wyjść, przebierała się przy mnie, no i potem dzwoniłam do rodziny.
Całe zawiadomienie, tak, rodzina, policja.
I kto zdecydował o umieszczeniu w ośrodku?
A lekarz, lekarz psychiatra zaraz na drugi dzień została zawieziona na konsultację na izbę przyjęć do Zdroi. Lekarz psychiatra zalecił.
Ale kto ją zawiózł?
Ojciec.
Ojciec, który mieszka na co dzień za granicą, tak?
Tak, pracuje za granicą.
Przyjechał w trybie natychmiastowym.
Tak, natychmiast.
Czyli zabrał ją sam do samochodu i zawiózł, tak?
Tak.
I lekarz zarekomendował pobyt w ośrodku.
Tak.
Natychmiast została przyjęta?
Tak.
<clears throat> Teraz wiem, że macie obawy, bo dziewczyna ma wyjść z tego ośrodka. Dlaczego się obawiacie?
Obawiam się z, dlatego, że ona się tnie. Będąc w ośrodku, w tamtym tygodniu we środę po południu, pocięła się i to pocięła się bardzo głęboko.
I jest tam i się tnie. To nie, nie wiem, co będzie, jak ona wróci do domu, bo to nie było pierwszy raz. Ona ma pocięte nogi, ma pocięty brzuch, piersi, pupę, ramiona i będąc pod opieką e, lekarzy, oni tam są monitorowani, ona pocięła sobie tak głęboko nogi, że pielęgniarki musiały zakładać jej opatrunki, bo ta krew przez dwie godziny cały czas leciała.
No ale przede wszystkim, i to chyba najistotniejsze jest, że cały czas mówi o Kubo Ewie i boi się tego, że jak wyjdzie, to że będzie miała zakazany kontakt.
A,
Cały czas mówi, że nikt jej tego kontaktu nie zabroni, że to jest jedyna jej bratnia dusza, jedyny przyjaciel, jedyna osoba, na którą ona może liczyć.
Mówicie, że mogło dojść do spotkania Kubo Ewy z tą piętnastolatką. Skąd pochodzi Kubo Ewa?
Ze Stargardu.
ze Stargardu.
Ze Stargardu, tutaj koło Szczecina, tak?
Tak. Tak.
I jest to potwierdzone.
Tak.
Tak.
Hmm? Czy policja wykonała jakieś czynności? Czy była tam na miejscu u tego Kubo Ewy? Czy, czy sprawdzała, co się dzieje? Czy em, zareagowała w sposób prewencyjny?
Nic nam o tym nie wiadomo.
Policja poprosiła tylko o zebranie i dostarczenie dowodów.
To znaczy jakich dowodów?
No cokolwiek z telefonu, jakieś informacje, screeny, cokolwiek, co by świadczyło, że ktoś ją namawiał do samobójstwa.
Czy takie informacje są w telefonach? Czy wy jesteście w stanie dotrzeć do tych informacji?
Jest bardzo dużo wiadomości pousuwanych, głosowych, do których nie ma dostępu. Są zablokowane konta na y, Instagramie y, pod nickiem bardzo tajne. Tam dostęp ma tylko osoba, która była wcześniej zaproszona do grupy.
Natomiast policja może odzyskać te informacje.
Tak, szczerze mówiąc liczyłam na to, że policja weźmie telefon tej nastolatki, chociażby do sprawdzenia, do zbadania sprawy.
I co?
Nie, poprosili o dostarczenie dowodów.
Która to jednostka?
Sygnalizując jednocześnie, że są, zdarzają się różne przypadki na osiedlu Zachód. Również jakaś młoda osoba popełniła samobójstwo, miała pełno satanistycznych jakichś dokumentów, dowodów w plecaku i w mieszkaniu znaleźli. Także coś musi być na rzeczy, że coś się dzieje.
To też ta osoba z Stargardu?
Tak, ze Stargardu na osiedlu Zachód.
Mhm. Na której jednostce policji byliście?
Na komendzie w Stargardzie. Na głównej.
Jak ta jednostka jest? To jest komenda miejska, komenda powiatowa?
Chyba powiatowa.
Z kim tam się spotkaliście?
To był brat, dokładnie nie wiem nazwiska.
Brat?
No to mój brat. Czyli ojciec poszkodowanej tej nastolatki.
Mhm. Rozumiem. Mm.
O co apelujecie teraz zarówno do ośrodka, w którym przebywa piętnastolatka, jak i do policji?
O pomoc przede wszystkim, o pomoc w zdiagnozowaniu problemu, bo być może ten problem dotyczy wielu innych nastolatków, rodziców, którzy być może, nie wiem, bagatelizują albo y, próbują w, na swój sposób pomóc takim dzieciakom, bo na pewno dzieciaków, które wzorują się na ten styl, na pewno jest więcej. Już chociażby na profilu y, tak zwanego Kubo Ewy już jest kolejna osoba, z którą on się fotografuje, również wystylizowana, wymalowana. To, to odbiega od normy, to nie jest takie naturalne.
Mhm.
To nawet nie można jakby podciągnąć po jakiś styl chociażby, nie wiem, ubierania się czy czegoś. Ewidentnie coś, coś musi się dziać pod względem takiego wpływu, manipulowania nastolatkami, wywierania presji. Takie jest moje zdanie.
Czy pomimo tej odmowy policji próbowaliście się spotkać z komendantem powiatowym policji w Stargardzie, żeby być może w ramach dyżuru z komendantem porozmawiać? To jest bardzo poważna sprawa, jeśli chodzi o zagrożenie zdrowia i życia dziecka nieletniego.
Próbowaliśmy, próbowaliśmy na, na, że tak powiem, pozbierać dowody na swój sposób, tak? Screeny z telefonów, zdjęcia. Próbowaliśmy do, dostać się do tych kont, które są zablokowane poprzez znajomych, żeby ktoś inny pokazał, co tam się dzieje na tych stronach. Także na przykład na stronie i na Instagramie Kubo Ewy są inne przerażające zdjęcia.
Jakie?
W, przykładowo y, jakieś czaszki, trupy, takie nawiązujące w takie tematy.
Jest, mogę? Jest też zdjęcie na Facebooku tego Kubo Ewy, jak y, on pisze post, y, mam, proble- mam problemy z agresją i jest zdjęcie jego i kota, który dusi zwierzę, które dusi ten Kubo Ewa. I on sam pisze, mam problemy z agresją i wstawia takie zdjęcia.
Czy policja przesłuchała tego Kubo Ewę?
My o tym nic nie wiemy.
Ale dane zostały udostępnione.
Dane zostały udostępnione, ale czy coś tam byli, czy coś robili, nic nie wiemy.
Jak y, dawno temu dostarczyliście policji te dane?
Z pięć tygodni?
Z, z pięć, pięć tygodni temu.
Pięć tygodni.
I od tamtej pory nie macie żadnej informacji?
Nie, nic.
Y, zamierzacie zwrócić się z tą sprawą do Krzysztofa Rutkowskiego celem y, udzielenia pomocy w tej sprawie. Czy macie nadzieję, że biuro Krzysztofa Rutkowskiego pomoże przyspieszyć i ujawnić cały koszmar tej sprawy?
Tak, po to tutaj jesteśmy. Być może uda się uratować inne dzieciaki. To, to jest dopiero młodzież. A może faktycznie któryś z nich krzyczy, woła o pomoc, albo, nie wiem, tnie się na czyjeś polecenie, albo chce wyskoczyć z okna, albo bierze tabletki, bo ktoś im kazał. Nie można dopuścić do takiej sytuacji. Trzeba tym dzieciakom pomagać.
Dziękuję.